Zbrodnia na poniedziałek. Czyta Wojciech Chmielarz.
Dzień dobry Państwu, tutaj Wojciech Chmielarz i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Zbrodnia na poniedziałek. Podcastu, w którym opowiadam Państwu o różnych ciekawych sprawach kryminalnych z całego świata. I dzisiaj zabiorę Państwa do Australii, żeby opowiedzieć o jednej z najważniejszych spraw kryminalnych w historii tego kraju. Dlaczego jednej z najważniejszych? No bo są takie sprawy, które się zapisują się w historii z różnych powodów. Coś zmieniają w percepcji ludzi. I to, o czym chcę opowiedzieć, to jest taka historia, o której publicyści, dziennikarze potem opowiadali, że w tamtym momencie Australia straciła swoją niewinność. Coś się nieodwołalnie w tym kraju skończyło, jeśli chodzi o postrzeganie samego siebie. No, więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Sobie zdaję sprawę, że od ostatniego odcinka minęło trochę czasu, bo chyba ostatni odcinek był ponad miesiąc temu. Ja Państwa przepraszam za tą zwłokę, natomiast po prostu przygotowanie kolejnych odcinków zajmuje bardzo dużo czasu. Ja mam też inną pracę, pracę twórczą, literacką, nie do końca to się zawsze da pogodzić, natomiast postaram się jeszcze, żeby wracać troszeczkę szybciej, bardziej regularnie. Jest jeszcze parę historii, których bym chciał Państwu opowiedzieć, bo mam taki troszeczkę inny pomysł na ten podcast niż dotychczas, ale to może o tym sobie pogadamy w kolejnym odcinku. Dobrze, zanim przejdziemy do ciągu dalszego tej opowieści, zanim wytłumaczę Państwu, o czym chcę opowiedzieć, no to dwie sprawy. Pierwsza to Pogoń Ruska, która niesie pomoc walczącej Ukrainie i Ukraińcom. Możecie zobaczyć, co oni robią na Facebooku, możecie zobaczyć, co oni robią na Instagramie. Ja tutaj apeluję o datki i tutaj naprawdę każde 5, każde 10 zł robi różnicę, więc jeśli mogą sobie Państwo pozwolić, no to bardzo proszę, pomóżcie im. Natomiast mamy jeszcze kącik literacki, no i w tym tygodniu ten kącik literacki jest taki bardzo true crime'owy, bo opowiem Państwu o anatomii zbrodni Val McDermid. I teraz tak, krótko, to jest jedna z najlepszych, najbardziej przystępnych, najfajniejszych książek o współczesnej kryminalistyce, jaką ja czytałem.
Val McDermid jest brytyjską autorką kryminałów i thrillerów. Jeśli dobrze pamiętam, ona pochodzi ze Szkocji, ale tutaj nie trzymajcie mnie Państwo za słowo. No jest bardzo uznaną autorką, tam parę bardzo prestiżowych nagród dla pisarzy gatunkowych zdobyła. No i w pewnym momencie napisała właśnie Anatomię zbrodni, taką książkę właśnie, w której omawia, co potrafi i jak się rozwijała współczesna kryminalistyka. Ta książka już została w Polsce wydana parę lat temu, natomiast zeszła z rynku, znaczy nie było wznowień. No i ona na Allegro osiągała potem jakieś takie horrendalne ceny, bo tam egzemplarz potrafił kosztować 160 zł. No i teraz Znak wznawia Anatomię zbrodni i możemy po prostu sobie pójść do księgarni i tą książkę kupić. I jeśli się interesujecie tą tematyką, to zdecydowanie warto. No bo tutaj Val McDermid opowiada, o czym ona opowiada? Aż muszę spojrzeć w spis treści, bo mamy tutaj i opowieści o miejscach zbrodni, i entomologii sądowej, o medycynie sądowej, toksykologii, daktyloskopii, śladach krwi, badania DNA, antropologia sądowa, informatyka śledcza, psychologia sądowa. A to nie wszystko. No i Val McDermid spotykała się z policjantami, spotykała się z naukowcami, spotykała się z technikami kryminalistyki, wyciągała z nich opowieści, wyciągała z nich wiedzę, potem zawarła je na kartach tej książki, poparła to jeszcze oczywiście opowieściami o prawdziwych sprawach, w których dana technika kryminalistyczna przyniosła przełom i dała nam tą książkę, więc naprawdę Anatomia zbrodni z podtytułami True Crime, kulisy zbrodni i kryminalistyki. Świetna rzecz, po prostu niesamowita ilość wiedzy, świetnie napisana. No i to, co też jest ważne, ona jest bardzo, ale to bardzo przystępna, po prostu Val McDermid jako pisarka, autorka kryminałów wie, jak pisać tak, żeby chciało się ją czytać. Anatomia zbrodni. I trochę opowiadam o tej książce dzisiaj także dlatego, że ona się wiąże z dzisiejszą sprawą, bo mówiłem o tym, że Australia wtedy straciła niewinność, ale to jest też ważna sprawa dla australijskiej kryminalistyki, bo to jest pierwsza taka historia, w której zrobiono mnóstwo takich dodatkowych badań i które potem przydały się na sali sądowej. Ja zaraz o nich opowiem, ale także pod tym względem kryminalistycznym ta historia jest bardzo ważna. No i ona to dzisiaj właśnie też pod tym kątem jest omawiana i w pismach naukowych, i w książkach. Akurat nie u Val McDermid, ale w innej książce, o której może wspomnę. A teraz w takim razie już dość tego zaciekawiania pana, już państwa, już dość drażnienia się i przejdźmy do dzisiejszej historii.
Jest to jeden z najbardziej znanych budynków świata. Decyzja o budowie gmachu opery w Sydney, który to gmach miał się stać wizytówką tego miasta, także całego kraju, całego kontynentu, zapadła pod koniec lat 40. Rozpisano konkurs architektoniczny, na który przysłano ponad 200 prac. Wygrał duński architekt Jorn Utzon i to pomimo tego, że jego zgłoszenie nie spełniało warunków konkursu. Niemniej szkic Utzona tak spodobał się sędziom, że zdecydowali się na realizację koncepcji Duńczyka. Budowę rozpoczęto w roku 1959, miano zakończyć ją w 1965, ale otwarcie opery opóźniło się aż do roku 1973. W tym czasie koszty realizacji projektu wzrosły. Zmienił się także premier Nowej Południowej Walii, a to ten właśnie stan płacił rachunki. Doszło do konfliktu pomiędzy Utzonem a premierem Davisem Hughesem. W jego rezultacie Duńczyk opuścił Australię w lutym 1966 roku i nigdy tam nie wrócił. Budowę dokończyła grupa innych architektów. No dobrze, ale dlaczego opowiadam Państwu o operze w Sydney? Nie jest to przecież podcast poświęcony architekturze. A no to opowiadam o tym gmachu, dlatego że ten budynek pojawia się w tle jednej z najsłynniejszych spraw kryminalnych w historii Australii, a w pewien sposób jest też tej sprawy taką praprzyczyną. Otóż jednym ze źródeł finansowania opery była specjalna loteria. Australijczycy tłumnie rzucili się, żeby kupować na nią losy. Przez długi czas nikt nie trafiał tego zwycięskiego, a pieniądze w puli rosły i rozpalały wyobraźnię. Wreszcie 1 czerwca 1960 roku w biurze stanowej loterii na Barrack Street wyciągnięto los numer 3932. Wykupił go wędrowny sprzedawca Basil Thorne. Tym samym wygrał główną nagrodę w wysokości 100 tysięcy funtów. W przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze to mniej więcej 3 miliony dolarów. Ogromna kwota, która może zmienić życie człowieka. Natomiast Basil Thorne wraz ze swoją rodziną uznali, że ich akurat życia to nie zmieni. A więc Basil Thorne mieszkał wraz ze swoją żoną Fredą na parterze jednopiętrowego domu. Mieli dwójkę dzieci, ośmioletniego chłopca Grahama oraz trzyletnią córkę Belindę. Tylko Basil pracował, rodzinie się nie przelewało, ale zadbali o to, żeby wysłać syna do dobrej, prywatnej szkoły. Równocześnie uznali, że właśnie wygrana na loterii nie zmieni ich życia, nie pozwolą, żeby pieniądze sprawiły, że stracą głowę, że staną się kimś innym. Dalej żyli w tym samym mieszkaniu, w tym samym miejscu i prowadzili takie samo życie jak przed wygraną.
Chyba najbardziej właśnie z tej wygranej cieszył się Graham. Pewnego dnia przyszedł do szkoły i wykrzyknął przed całą klasą. Jestem Graham Thorne, chłopiec wart 100 tysięcy funtów. Chłopiec chodził do znanej w całej Nowej Południowej Walii szkoły Scots College. Codziennie o 8:30 wychodził z domu, szedł na ulicę Wellingtona. Tam siadał na swojej torbie szkolnej na rogu z O'Brien Street. Czekał na panią Phyllis Smith, której dwaj synowie również chodzili do Scots College. Pani Phyllis Smith podjeżdżała swoim samochodem i podwoziła chłopca do szkoły. Jednak 7 lipca 1960 roku, kiedy Phyllis Smith pojawiła się na rogu o godzinie 8:35, chłopca nie było. Jej synowie szukali Grahama w okolicy, ale nie potrafili go znaleźć. Phyllis Smith pojechała najpierw do domu Thornów. Tam wspólnie z Fredą uznali, że chłopiec gdzieś się zawieruszył, chociaż takie zachowanie było do niego niepodobne. Stwierdził jednak, że prędzej czy później się pojawi. Phyllis Smith zawiozła swoich synów do szkoły, sprawdziła, czy Graham dotarł tam w jakiś inny sposób. Ponieważ tak się nie stało, wróciła do Thornów. Wtedy Freda, już na poważnie zaniepokojona, zadzwoniła na policję i zgłosiła zaginięcie syna. Do Fredy Thorne przyszedł sierżant Laty Oshie. W momencie, kiedy przejmował wezwanie, zadzwonił telefon. Pani Thorne odebrała i usłyszała w słuchawce męski głos o wyraźnym, mocnym, europejskim akcencie. Czy to pani, pani Thorne? Czy pani mąż jest w domu? Czego pan chce od mojego męża? Mam pani syna, pani Thorne. Freda Thorne nie potrafiła wydobyć z siebie głosu, więc słuchawkę przejął sierżant Oshie. Co mogę dla pana zrobić? Zapytał. Mam twojego syna. Chcę 25 tysięcy funtów przed godziną 17. Skąd niby mam wziąć takie pieniądze? Ma pan mnóstwo czasu przed 5 po południu. Jeśli nie dostarczysz mi pieniędzy, nakarmię rekiny chłopcem. Jak mogę się z tobą skontaktować? To ja się skontaktuję z wami później, powiedział mężczyzna i się rozłączył. Dopiero po tej rozmowie pani Thorne przyznała się sierżantowi Oshie, że jej mąż wygrał na loterii. Wszystko stało się więc jasne. Chłopiec został porwany dla okupu. Sprawa porwania Graema Thorne'a przypominała inną sprawę, którą niedawno żył cały świat. Eric Peugeot, słynny wnuk słynnego Jean-Pierre'a Peugeota, został porwany 12 kwietnia 1960 roku. Po zapłaceniu okupu został uwolniony i cały i zdrowy wrócił do domu. O wygranej Thorne'ów informowały australijskie gazety i media. Ich nazwisko pojawiło się na pierwszych stronach. Dość łatwo też można było zdobyć informacje, gdzie mieszkają.
Policja przyjęła nietypową taktykę. Natychmiast zwołano konferencję prasową, na której poinformowano media o sprawie. Rozpoczęto też zakrojoną na szeroką skalę akcję poszukiwawczą. W jej trakcie przeszukano domy i mieszkania w okolicy Thornów. Sprawdzano też hotele, motele, a nawet łodzie zacumowane w porcie w Sydney. Policjanci odwiedzili znanych przestępców, żeby ich przesłuchać. Nie przyniosło to jednak żadnych rezultatów. Co gorsza, porywacz nie zadzwonił o godzinie 17. W wieczornych wiadomościach pojawił się miejscowy szef policji z apelem do porywacza o wypuszczenie chłopca. Następnego dnia z takim samym apelem w telewizji wystąpił ojciec chłopca. Trzymając w dłoniach fotografię Graema, powiedział: jeśli osoba, która ma mojego syna, jest również ojcem, jedyne co mogę powiedzieć to: na Boga, zwróć go nam w jednym kawałku. Tego samego dnia o godzinie 18 odnaleziono szkolną torbę Graema. Znajdowała się na poboczu dużej drogi Wakehurst Parkway, a odnalazł ją starszy człowiek, który zbierał tam butelki. Ten starszy człowiek słyszał o sprawie zaginięcia, potem porwania chłopca, widział ogłoszenia w telewizji, więc natychmiast sobie zdał sprawę, jak ważne jest jego odkrycie, no i zawiadomił policję. Przeszukano okolice, ale nie znaleziono żadnych dalszych śladów. Ponieważ ciągle nie było żadnych informacji od porywacza, ojciec chłopca znowu wystąpił w mediach. Zaoferował 25 tysięcy funtów nagrody za informacje, które doprowadzą do odnalezienia chłopca. Niestety jedynym skutkiem tego działania było to, że do mężczyzny zaczęli wydzwaniać naciągacze i oszuści. Żaden z nich nie miał jednak nic wartościowego do przekazania. Kilka dni później znaleziono kurtkę, czapkę i pudełko na lunch chłopca. W tym pudełku ciągle znajdowało się jedzenie, które przygotowała mu matka. Te rzeczy znajdowały się mniej więcej 1,5 kilometra od miejsca odnalezienia szkolnej torby. Ciało chłopca odnaleziono dopiero 16 sierpnia, 5 tygodni po jego porwaniu. Leżał pod skałą na Grandview Grove w Seaford, jednym z przedmieść w Sydney. Jego ręce i nogi były związane. Wokół szyi miał owiniętą jedwabną szarfę. Owinięto go takim dywanikiem samochodowym, kocem. Co ciekawe, ciało odnaleziono by dużo wcześniej, ale dwóch chłopców, którzy je zauważyli, nikomu o tym nie powiedziało. Rozmawiali tylko między sobą, że w samochodowy dywanik mogą być zawinięte zwłoki. Powiedzieli o tym w pewnym momencie starszemu koledze, ten przekazał to swoim rodzicom, a ci poszli sprawdzić, co faktycznie znajduje się pod skałą.
W tym samym czasie policja nie siedziała z założonymi rękami, ale szukała właściciela niebieskiego Forda Custom Line z 1955 roku. Taki właśnie samochód był widziany przez jednego ze świadków w okolicy mieszkania Thornów w dniu porwania. Policji po długiej pracy, i to była naprawdę taka mrówcza praca, bo wtedy nie było żadnych systemów komputerowych, to wszystko trzeba było robić ręcznie, no więc po takiej długiej, żmudnej pracy udało się zidentyfikować aż 5000 właścicieli takiego właśnie samochodu w Nowej Południowej Walii. No to policja postanowiła wszystkich tych właścicieli odwiedzić. Funkcjonariusze wystosowali także apel do mieszkańców Sydney, żeby informowali o właścicielach takiego właśnie pojazdu. No i właśnie dlatego po tym apelu z policją skontaktowali się państwo William i Kathleen Telford z Clontarf, przedmieścia Sydney, przedmieścia, które było właśnie niedaleko Seaford, czyli tego miejsca, gdzie odnaleziono ciało. No i opowiedzieli oni o swoim sąsiedzie Stevenie Bradleyu, który poruszał się takim samochodem. Niedawno się wyprowadził, nie wiedzieli, gdzie przebywa, ale jego dawny dom odwiedzali przedstawiciele instytucji finansowych w sprawie niespłaconych pożyczek. Państwo Telford pamiętali także, że w okolicy dnia porwania chłopca Bradley wyjeżdżał z domu o dziwnie wczesnych porach. Mężczyzna miał mieć też silny europejski akcent. Policji udało się odnaleźć Stevena Bradleya. Mężczyzna pracował jako galwanizer w lokalnej fabryce. Pamiętał dokładnie dzień porwania chłopca. Wtedy właśnie wyprowadzał się z domu, pilnował przeprowadzki, podczas gdy jego żona i dzieci polecieli na wakacje na północ Australii. Twierdził, że nic nie wie o porwaniu, nie był też w posiadaniu samochodu, który sprzedał. Policja po raz kolejny zaapelowała do opinii publicznej, no i tym razem szczęście jej pomogło. Udało się bardzo szybko odnaleźć obecnego właściciela samochodu, który pozwolił na jego przebadanie. Udało się także znaleźć stary odkurzacz Bradleyów. No i właśnie, teraz dochodzimy do tej części kryminalistycznej, ponieważ ciało chłopca zostało bardzo dokładnie zbadane. Dzięki badaniu podeszwy jego butów, gdzie na tej podeszwie wyrosła jakaś pleśń i tutaj ekspert ustalił, że ta pleśń nie mogłaby wyrosnąć na podeszwie tych butów, gdyby te buty były używane. No więc gdyby ktoś na nich chodził, no więc dzięki tej analizie ustalono, że chłopiec zginął w ciągu 24 godzin od porwania. Przyczyną śmierci było albo uduszenie, albo cios w głowę, albo połączenie tych dwóch czynników. Natomiast, co ważne, na ciele znaleziono dwa nasiona cyprysów i były to cyprysik groszkowy i arizoński cyprys gładkokory. I co jest ważne, żadna z tych roślin nie występuje naturalnie w Australii, natomiast one były jakby sprowadzane i chętnie niektórzy Australijczycy sobie je sadzili przed domem. Natomiast nigdzie te rośliny, te dwa cyprysy nie rosły w okolicy, gdzie znaleziono zwłoki. No i policjanci doszli do wniosku, że musiały rosnąć w miejscu, gdzie doszło do zabójstwa. Na dywaniku, w tym dywaniku samochodowym, w którym owinięto zwłoki, znaleziono psie włosy, a także znaleziono oprócz tego tej pleśni na butach ofiary fragmenty różowej wapiennej zaprawy. No i kiedy sprawdzono ten dawny dom Bradley'a, ten, z którego się wyprowadził, okazało się, że obok rosły dwa krzewy cyprysu, na podjeździe domu znajdowała się taka różowa zaprawa, a włosy, które znaleziono w dywaniku, ale także w samochodzie oraz w odkurzaczy, miały należeć do psa Pekińczyka. No i okazało się, że psa właśnie takiej rasy mieli Bradleyowie. Oddali go jednak weterynarzowi, który miał go wysłać do Londynu. Udało się do niego dotrzeć i potwierdzić, że te znalezione włosy, psie włosy, należały właśnie do psa Bradleyów. Okej, ale dlaczego pies miał jechać do Londynu? No właśnie, no i tutaj dzień po pierwszym przesłuchaniu przez policję żona Bradley'a, Magda, ze swoim 13-letnim synem Peterem kupili bilety do stolicy Wielkiej Brytanii. Mieli tam płynąć statkiem Himalaja. Kilka dni potem bilety na ten sam statek zakupił dla siebie i dla reszty dzieci Stephen Bradley. No i ta rodzina, to małżeństwo bez problemu opuścili Australię, ale w tym momencie australijska policja zorientowała się, że Stephen Bradley jest ich podejrzanym, skontaktowali się ze statkiem. No i Stephen Bradley został zatrzymany w Colombo na Sri Lance. Tam przyjechali po nich australijscy policjanci. No i tutaj się zetknęli z pewnym kłopotem, bo Sri Lanka wtedy niedawno odzyskała niepodległość, nie było żadnych takich prawnych jeszcze przygotowanych narzędzi dotyczących ekstradycji, no do tego jakby Sri Lańczycy, Lańczycy jakby niechętnym okiem patrzyli na Australijczyków, bo uważali ich za jednak część tego Commonwealthu brytyjskiego. Australia jest częścią Commonwealthu brytyjskiego, więc te nastroje były takie raczej antyaustralijskie. No niemniej po przedstawieniu tych wszystkich dowodów udało się przekonać władze Sri Lanki do ekstradycji Stephena Bradley'a.
Podczas przesłuchania przez policję Steven Bradley przyznał się do porwania chłopca. Twierdził, że przyjechał po niego o 8:30, przekonał go, że pani Phyllis Smith dzisiaj po niego nie przyjedzie i to on ma go odwieźć do szkoły. Chłopiec wsiadł z nim do samochodu. Później Bradley związał go, wsadził do bagażnika i pojechał do domu. Po kilku godzinach, kiedy wrócił, żeby sprawdzić, co z chłopcem, okazało się, że chłopiec był martwy. Udusił się, przynajmniej według Stevena Bradley'a, z braku powietrza w bagażniku. Obrażenia czaszki miały powstać, kiedy chłopiec uderzał głową o zestaw naprawczy. Podczas procesu Steven Bradley wycofał swoje zeznania. Twierdził, że został do nich zmuszony i że bał się o bezpieczeństwo swojej rodziny. Jednak dowody były przytłaczające. Podważono jego wersję zdarzeń. Według biegłych niemożliwe było, żeby chłopak udusił się w bagażniku. Przeprowadzone eksperymenty po prostu to wykluczyły. Nie mógł też sobie sam zadać obrażeń głowy. Według śledczych, kiedy Bradley zorientował się, że zamiast z chłopcem dziecka rozmawiał z policją, spanikował i zabił chłopca. Bradley był emigrantem. W Australii pojawił się 10 lat wcześniej. Pochodził z Węgrzech i nazywał się Istvan Baranaj. Zmienił nazwisko już w nowym kraju. Jego żona również pochodziła z Węgrzech. Przeżyła obóz koncentracyjny. Bradley ciężko pracował, ale wydawał zdecydowanie więcej niż zarabiał. Pakował się w kolejne kłopoty finansowe, z których nie potrafił wyjść. Określano go także jako patologicznego kłamcę. Był jeszcze jeden mocny dowód jego winy. Jakiś czas przed porwaniem do drzwi Thornów zapukał mężczyzna w okularach przeciwsłonecznych i z ciężkim europejskim akcentem. Pytał o niejakiego pana Bognora. Pani Thorne powiedziała, że nikt taki tutaj nie mieszka. Mężczyzna upewnił się, że trafił pod właściwy adres i podał nawet numer telefonu Thornów. Pani Thorne potwierdziła, że to jest ich numer telefonu, ale raz jeszcze powtórzyła, że żaden pan Bognor tutaj nie mieszka. Zaproponowała, żeby mężczyzna poszedł do sąsiadki na górze, która mieszkała w tym domu znacznie dłużej. Mężczyzna podziękował i tak właśnie zrobił. Co ciekawe, jednak z sąsiadką nie rozmawiał o żadnym panu Bognorze. Policja, kiedy usłyszała tą historię, uznała, że porywacz przyszedł, żeby się upewnić, że ma właściwy adres. Podczas procesu na sali sądowej ustawiono 16 mężczyzn, w tym właśnie Stevena Bradley'a. Pani Thorne wskazała go jako mężczyznę, który ją wtedy odwiedził. Prowadzący okazanie poprosił ją, żeby go dotknęła, w ten sposób potwierdzając identyfikację, ale kobieta stanowczo tego odmówiła. Co prawda, tutaj trzeba powiedzieć, że obrona przekonywała, że to okazanie nie było przeprowadzone właściwie, głównie z tego powodu, że w australijskiej prasie krążył właśnie wizerunek Stevena Bradley'a, więc pani Thorne mogła się na jego twarz napatrzeć. Niemniej kobieta była pewna, że to jego właśnie widziała tamtego dnia w swoim domu.
Proces, jak można sobie wyobrazić, budził ogromne zainteresowanie. Wielu ludzi żądało kary śmierci dla Bradley'a. Krzyczano, żeby nakarmić nim rekiny, no, co było nawiązaniem do tego, co on mówił, że planuje zrobić z chłopcem. Co ciekawe, ówczesny kodeks karny w Australii w ogóle nie przewidywał takiego przestępstwa jak porwanie dla okupu. Wcześniej po prostu do nich w tym kraju nie dochodziło. Takie rzeczy Australijczycy uważali, że zdarzały się w Europie, w Stanach Zjednoczonych, ale na pewno nie u nich w ich spokojnym kraju. No i właśnie ta sprawa porwania, potem zabicia chłopca, no była czymś szokującym, czymś, co no sprawiło, że Australijczycy musieli troszeczkę zmienić myślenie o swoim kraju i o sobie samych, tak? Że nie są tak, nie mogą się czuć tak bezpiecznie, jak im się wydawało, że nie są tak uczciwymi ludźmi, jak im się wydawało. Ostatecznie Bradley'a skazano na karę dożywotniego więzienia. Do dzisiaj wątpliwości budzi kwestia żony Bradley'a, czyli Magdy. Wiele osób uważa, że co najmniej wiedziała ona o planach porwania, o samym porwaniu, być może także pomagała je planować. Ten bardzo dziwne jest, że akurat zdecydowała się wyjechać na wakacje w dniu porwania, jakby chciała w ten sposób sobie zapewnić alibi albo, nie wiem, zaakcentować, że nie miała nic wspólnego z tym porwaniem. Potem nie potrafiła się przekonująco wytłumaczyć, dlaczego wykupiła bilet na ten rejs do Londynu dzień po przesłuchaniu jej męża przez policję. Twierdziła, że to był taki dziwny zbieg okoliczności. Niemniej nigdy nie postawiono jej żadnych zarzutów. Stephen Bradley zmarł w więzieniu 6 października 1968 roku. Miał wtedy zaledwie 42 lata. Zmarł podczas jakiegoś meczu tenisowego z innym osadzonym, kiedy miał chyba zawał serca. Natomiast tak brzmi, że grał mecz tenisowy z innym osadzonym, to brzmi, jakby był w jakimś sanatorium. Natomiast on nie miał łatwego życia w więzieniu. Przez większość czasu tego swojego osadzenia przebywał w izolatkach i przebywał w izolatkach dla jego własnego bezpieczeństwa, ponieważ inni osadzeni po prostu chcieli się na nim zemścić za śmierć Graema Thorne'a, nieustannie mu grozili, no i nieustannie było to ryzyko, że zostanie gdzieś tam zabity. Więc jak mówiłem, była to bardzo ważna sprawa kryminalna w Australii, ważna z tego powodu właśnie, że wtedy ten kraj, chyba mówię to po raz trzeci, stracił swoją niewinność. Było też ważna z powodu tego kryminalistycznego podejścia, ponieważ wtedy po raz pierwszy te techniki kryminalistyczne tak szeroko zastosowano podczas śledztwa, no i one przyniosły rezultaty, przyniosły dowody, które potem można było wykorzystać na sali sądowej. Ale była też trzecia zmiana, która po tym nastąpiła, ponieważ Od tej historii osoby, które wygrały na loterii w Australii, mają prawo zastrzec swoją anonimowość. Dobrze, to była dzisiejsza sprawa kryminalna. Mam nadzieję, że wysłuchali tej historii Państwo z zainteresowaniem. Ja przypominam o pogoni ruskiej, żeby wspomóc ich paroma złotymi, wspomóc Ukrainę i Ukraińcom, bo ta wojna ciągle trwa. Przypominam Państwu o Anatomii zbrodni Val McDermid, ponieważ jest to naprawdę świetna książka. Kawał doskonałego reportażu o współczesnej kryminalistyce i czego możemy się z niej dowiedzieć. A ja się już powoli biorę za przygotowywanie kolejnej sprawy kryminalnej. No i tutaj myślę, że zabiorę Państwa do Stanów Zjednoczonych, bo tam się niedawno wydarzyło coś, co wydaje mi się dosyć ciekawe i troszeczkę tam będzie można spojrzeć na tę sprawę pod innym kątem niż zazwyczaj, więc Stany Zjednoczone następnym razem najprawdopodobniej, chyba że jakaś inna sprawa, jak to się czasami zdarza, ciekawa, kryminalistyczna, kryminalna wpadnie mi w feeda i się nią zainteresuje. Dobrze, dziękuję za Państwa czas, dziękuję, że mnie słuchacie. Jeśli lubicie ten podcast, jeśli podoba Wam się to, co robię, to szerujcie, dzielcie się, lajkujcie, komentujcie, to zawsze będzie wielka, wielka i ogromna pomoc. A ja teraz życzę Państwu przyjemnego poniedziałku i do usłyszenia. Wojciech Chmielarz.